Szybciej, bo mi wolnych nie trzymają. Co kurwa debil. O kurde, to w ogóle zderzak leży. O, mamy wszystkich, udało się. Dobra, słuchajcie, siema, siema, ja jestem Looney, no i witam was w kolejnym motovlogu. To się nagrywa, to się nagrywa. Lecimy, nie można zwalniać, trzeba robić. <laughs> No i witam was w tym odcinku. Boże, nie wiem, co miałem powiedzieć. Dzisiaj sobie śmigamy z kolegą, który był w sumie w przedostatnim odcinku, chyba. Wtedy, kiedy była prezentacja Kawasaki. No i teraz R6N sobie jeździ już ze mną, gotowe, przerejestrowane na polskich blachach. No i tak to można śmigać, słuchajcie. Dzisiaj nie będziemy się kręcić tutaj po moim mieście, tylko lecimy sobie do miasta obok. No czyli na Brodnicę, jak w sumie to większość osób już zauważyła. O Jezu, jak mnie wybuja na tym motorze. Może i byśmy dzisiaj pojeździli tutaj po Rypinkowie, ale no tam widać, jest ogólnie remont dróg przeprowadzany. No i że tak powiem, jest troszeczkę zamuła na tym mieście, trzeba objazdami jeździć i w ogóle. A myślę, że na Brodnicy też fajne będą możliwości dzisiaj, coś porobimy ciekawego. Jak widzicie, nie mam już tutaj na baku ników, bo zmazałem i teraz ustaliłem po prostu, że będzie tak, że pod każdym odcinkiem ten kto skomentuje, to będzie jakby w następnym wpisywany na bak i od nowa będę zmazywał, wiecie o co chodzi, żeby jednak to się zmieniało, no bo tak to bym szybko, myślę, że cały bak zapełnił. Dziękuję za takie zaangażowanie, naprawdę jest to dla mnie coś zajebistego. Bardzo to mnie motywuje, że tyle osób dało swój komentarz. Dużo osób też w ogóle pisało, że zajebiste materiały i niech się kanał rozwija. Dzięki, <laughs> jest to bardzo budujące. No i będę się właśnie starał, żeby to jak najbardziej, wiecie, sobie rozwinąć. Słuchajcie, teraz tak patrzę, że za 8 minut, tutaj mi pokazuje, jest 5:52, a o 6 wbija nowy odcinek na kanał. Więc właśnie, o, teraz żeby znaleźć się na baku, napiszcie mi, jak się wam podobał ostatni odcinek, co by można w nim dodać, zmienić. No i wtedy się znajdziecie tutaj właśnie na baku. W ogóle mam trochę porysowane, to będzie trzeba spolerować minimalnie. Jakiś tutaj ryska się pojawiła. W ogóle ten marker jak dobrze schodzi. Powiem wam tak szczerze, że myślałem, że będzie się bardziej mazać, ale trochę potarłem benzyną ekstrakcyjną, jakimś tam, wiecie, preparatem po prostu do mycia. I wszystko zeszło ładnie. Pójdziemy teraz, czy nie pójdziemy? Ja się nie odważę na pasach.
Musieliśmy nadgonić. Pojedziemy chyba sobie obwodnicą. Tak myślę. Prasa na stacji, co jest? Nie no, to jest machina, to nie ma co do tego, ja pierdzielę. Chłop tankuje prasę normalnie, tak o. Dzień dobry.
Dobry, proszę sklonować aplikację do drugiego okna.
Dobra, dziękuję.
Dzięki.
Szybciej, bo mi wolnych nie trzyma. Udało się, ja pierdzielę, ale fajnie. Ej, co to jest za sprzęt? Nie, to już nie ma to tamto. To jest CBR-ka. Ale jaki wydech ma. Dzień dobry, dziękuję bardzo. To dla wszystkich niedowiarków z TikToka, co mówili, że nie da rady ten odebrać maka, że rąk mi zabraknie. Udało się, mamy to. Coś pięknego. Ale jak pachnie. To nie ma to tamto, to je machina. No. Ale jaki w ogóle wydech.
Są wielkie kominy, wypierdalają paliwo i pieniądze, bo to toli jak.
Czuję normalnie, jak mi włosy w kasku latają. Co kurwa debil. Jeszcze obtrąbiony zostałem. Tacy ludzie są właśnie najgorsi, jak ten. Jak sobie jedziecie, wyprzedzacie i oni nie mogą po prostu, wiecie, pozwolić na to. Są szefami na drodze i wiecie, nie pozwolą, żeby ktoś ich wyprzedził. Dobra, tutaj zjedziemy. W ogóle muszę mikrofon poprawić, czuję. Do tego mikrofonu chyba się ten włos przyczepił jeden. Dobra, czekajcie, poprawię to na szybko. Bierzemy sobie z tego vloga. Zatrzymujemy. Ło, ale w ogóle coś przeskakuje. Mateusz Kalinowski. Spoko content robisz, oby tak dalej. Dzięki, dzięki mordo. N, O, I, U, K, O. To MC, pozdro, pozdro, pozdro mordo. Kłosek, dobra. Ej, trochę tych komentarzy jest.
O, mamy wszystkich, udało się. Dobra, zajebiście. I o, damy tutaj trochę krzywe to serce. Dobra, tutaj się przejadę na szybko. Zobaczymy, jak to chodzi. Nie ukrywam, już się nią przejeżdżałem, ale taka na krótkim odcinku to było. Tutaj się przejedziemy gdzieś. W ogóle bardzo przyjemnie się nią jeździ. Taka przyjemna pozycja jest bardzo, zwłaszcza dla rąk. Objedziemy. O, pana przepuścimy. Tutaj nie ma to tamto. Też takiej nie chcę, wiecie, do końca kręcić na maksa. O, jakiś motocyklista jedzie akurat. Tutaj może pod górkę się uda coś. Ej, mogę jeszcze na koło popróbować? Bo tam już wstawała mi ładnie.
No wstaniesz na spokojnie.
Ale trzeba się na maksa do tyłu wysunąć. O kurde, ej, jak się do tyłu odsunie, to naprawdę to ładnie idzie. Ale z dwójki już ciężko ma. Kurde, fajnie to wygląda. Sporo się osób narobiło, nawet nie wiedziałem, że jest aż tyle, bo ja tam dużo odpowiadałem na te komentarze. No ale trochę tego jest. Lecimy dalej. Teraz lecimy sobie w ogóle na jakieś stare PGR-y bodajże, coś w tym stylu. Może zrobimy kilka zdjęć. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Ej, ale wam powiem, że przyjemnie strasznie się jeździ tą kawą. Zwłaszcza, że ona, no jak ja jej tak nie kręciłem, to też tej mocy aż tak nie pokazywała. Ale myślę, że jak ją odblokuję, to kurde, to będzie szło fajnie. Dobra, słuchajcie, widzimy się już na miejscu, tam jak będziemy. Tutaj już mamy na tym baku wszystkich, fajnie, to się cieszę bardzo, że tyle osób w ogóle się zaangażowało, lowki i tak dalej. No i co? I widzimy się już na miejscu, jak dojedziemy na te opuszczone budynki.
Dobra, to dalej chyba z buta trzeba iść. Przejdziemy się dookoła, ja tu chcę zdjęcia porobić. O, to jest opuszczone. Dobra, idziemy po motory. Po cichutku wjedziemy. Ja tu się zmieszczę? Zmieszczę się, ała. Ale mi dał łańcuch po kasku. Na supermociakach to tu by było łatwo wjechać. A przy takich krowach trochę ciężej jest. I lubię strasznie klimat takich miejsc. Bo jeszcze nie jest w sumie to aż tak rozwalone. Tutaj gdzieś sobie motocykle postawimy. Ale tu w ogóle by była zabawa na SM sobie polatać. Ej, naprawdę to jest duże. Kurde, tutaj w nocy przyjechać to naprawdę może być spoko. Muszę się wybrać też z chłopakami. A to jakieś gospodarcze pomieszczenia sobie były. Dobra, wchodzimy. Mam nadzieję, że mi nic na łeb tutaj nie spadnie. O, a tu jest ta hala taka. Ej, fajnie, kurde. No tam jakby można było wejść, to by było fajnie. Ale nie, bo to stare to może się nam zawalić. Ceglane. Ciekawe, ile to w ogóle ma lat. No to... No. Co? A jo. Ale fajnie, kurde. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Nie wiem, czy na to paragrafów jakichś nie ma. Nie no, chyba nie. Ale to w ogóle się niesie, ten dźwięk. Ja pierdzielę. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy foty napstrykane. I na miniaturkę i w ogóle. Ale tu się fajnie niesie dźwięk. Uciekamy stąd. Pamiętajcie, nie demolujcie takich rzeczy, bo... No kurde, no ja bardzo lubię takie właśnie opuszczone miejsca. Jeździć, robić zdjęcia. Widzicie, my też się przeszliśmy tylko. Żadnego tam palenia gumy, nic nie było.
Więc no spokojnie. No i teraz... O! Ała. Mam nadzieję, że było to dla was w miarę ciekawe. I przejażdżka kawą i właśnie takie opuszczone trip do opuszczonego PGR-u. No i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja jestem Looney. No i co, do następnego motovloga. Mam nadzieję, że się za niedługo znowu usłyszymy. Pamiętajcie o baku. Wpiszcie sobie komentarz. Tak jak wcześniej to mówiłem. No i co? I do następnego. Siemano. Psiu. Tu to by dronem było ładne zdjęcie. O, w ogóle zderzak leży. Zderzak leży od tego, od auta. Dobra, tu tylko most jest. Nie ma co tam. Ale twarde w miarę. Stąd się spierdzielić to by nie było za fajnie.